Polska Agencja Pozyskiwania Funduszy Unijnych. Zmieniamy obraz polskiej wsi.
Dzień dobry, rolnicy! Inwestycje zwiększające konkurencyjność, czyli nowa modernizacja, program z dużo węższymi drzwiami do pokoju z dotacją. Tak? Modernizacja była w zasadzie dla wszystkich, którzy mieli odpowiedniej wielkości gospodarstwo i chcieli skorzystać z dotacji. Natomiast inwestycje zwiększające konkurencyjność nie. Tutaj dużo węższe drzwi, ale da się tam wejść. A jak tam wejść i kto może tam wejść? No to przede wszystkim nabór wystartował 20 listopada, będzie trwał do 19 grudnia. Liczę, że zostanie przedłużony, więc jeśli oglądasz to w grudniu, może być tak, że ten nabór po 20 grudnia jeszcze będzie trwał. Jest to program dla rolników. Rolnikiem w ramach tego programu może być zarówno osoba fizyczna, jak i spółka, czy to spółka z o.o., czy spółka jakaś na przykład jawna, tak? Różnego rodzaju podmioty mogą wziąć udział, ale nie może grupa producentów wziąć udział, no bo sama grupa nie jest rolnikiem. Do 300 hektarów, no i przychód, jaki trzeba wykazać, udokumentowany, to jest 75 tysięcy złotych brutto, czyli VAT też się wlicza do tego przychodu. Trzeba wykazać ten przychód w 12 miesiącach poprzedzających miesiąc złożenia wniosku, czyli jeżeli wniosek będzie złożony w grudniu, to faktura z tego roku z grudnia nie będzie się liczyła. Mogą też być faktury opłacone gotówką, tak, jeżeli tam w fakturze będzie tak zaznaczone. Natomiast musi być listopad, tak, jeśli to miałoby być jakoś tak na świeżo. Kolejne kwestie, co trzeba tutaj spełnić. Trzeba maksymalnie po 5 latach od uzyskania pomocy wykazać 10% wzrostu GVA, czyli wzrostu wartości dodanej gospodarstwa. W większości, praktycznie w każdym przypadku da się to wykazać, udokumentować. To już od tego jest taka firma jak nasza, żeby to wszystko policzyć i zrobić tak, żeby to 10% wyszło, ale to jest absolutny wymóg. W tym programie mamy 300 tysięcy złotych zwrotu na rolnictwo precyzyjne w budynkach inwentarskich, czyli tylko produkcja zwierzęca jest wspierana do 300 tysięcy złotych na jedną osobę, no i rolnictwo precyzyjne, czyli mogą to być, słuchajcie, wszelkiego rodzaju, na przykład robot udojowy będzie rolnictwem precyzyjnym. Warto dodać, że taki robot udojowy, nawet jeżeli w tej chwili macie za małe gospodarstwo, za mało krów, żeby go zrobić, to w tym programie liczy się to, co my założymy w biznesplanie, więc mogą być trochę przerośnięte te rzeczy, tak? Co może być z rolnictwa precyzyjnego jeszcze? Paszociągi wszelkiego rodzaju, jakieś wentylacje, klimatyzacje, roboty paszowe, Mogą być też te tak zwane gównojady, czyli te roboty do sprzątania obornika, ale co ważne, może być też paszowóz, słuchajcie. No, generalnie rolnictwo precyzyjne, tu nie ma zamkniętego katalogu, więc jeżeli macie jakiś pomysł i coś chcielibyście użyć w inwestycjach zwiększających konkurencyjność w tym rolnictwie precyzyjnym, to możecie do nas się zgłosić i Wam powiemy, czy to ma szansę przejść, czy nie. Także 300 tysięcy złotych dla jednej osoby, tu tylko jedna osoba może w tym programie wziąć udział. 65% zwrotu dla rolników, którzy są poniżej 41 roku życia i 45% dla tych, którzy są starsi, którzy ukończyli 41 rok życia. Także dobre, dobre zwroty, myślę. Można ubiegać się o zaliczkę. O zaliczkę nawet w wysokości 50%, to jest bardzo ważne, nie trzeba na wszystko brać kredytu. No i co, punktacja w tym programie to naprawdę jest chillaucik, minimalna ilość punktów to są 4 punkty, 3 punkty można zdobyć za poprawę jakości produkcji. No to praktycznie każdy będzie miał, bo trzeba będzie tak to napisać, że jest ta poprawa. Zorganizowane formy współpracy, czyli jeżeli jesteś w jakiejś grupie producentów, za to są 2 punkty i to wszystko liczy się w dniu złożenia wniosku. Do tego systemy jakości unijne, ekologia to by było 4 punkty, 2 punkty jakieś inne unijne, krajowe systemy jakości po jednym punkcie. No to macie albo nie macie. Natomiast kolejne punkty, które nam tutaj ratują sytuację, to jest operacja jest innowacyjna w ramach gospodarstwa, co ważne, bądź rozwiązania cyfrowe zostały użyte. No i tu są sposoby, żeby te 3 dodatkowe punkty uzyskać. To byśmy mieli z pierwszego punktu, o którym mówiłem, 3, teraz znowu 3, to już mamy 6, jest to powyżej 4, więc się kwalifikujecie. Środków mamy na precyzyjne około 500 milionów złotych, więc myślę, że wystarczy, a zazwyczaj agencja dosypuje. No w ochronie środowiska, no to sami wiemy, jak jest, powolutku dosypują i ten próg punktowy się zmniejsza. Czy wszyscy dostaną? Zobaczymy, ale tego nie wiemy. No i to są najważniejsze, słuchajcie, informacje w tym programie. Natomiast jeżeli byście myśleli o maszynach do zbioru, to jest jeszcze kolejny obszar, obszar D i on startuje w tym samym terminie, ale o tym jest osobny film. Yo, dzięki.
Polska Agencja Pozyskiwania Funduszy Unijnych. Zmieniamy obraz polskiej wsi.